Marek Warkocki, szef robót rozbiórkowych na kładce nad ulicą Słowiańską. Proszę powiedzieć, jak idą prace, co robicie, co jeszcze będziecie robić, ile to potrwa?
No myślę, że powinniśmy skończyć do końca tego tygodnia. No zależy jak tutaj, yy, no jak pogoda będzie w każdym bądź razie.
Skończyć co? Rozbiórkę części?
Rozbiórkę przynajmniej betonów. Nie? I tutaj panowie są z jeszcze jednej firmy, oni będą później rozbierać, odpalać tutaj całą konstrukcję stalową.
Czyli chodzi o odłączenie tej samego przejścia od, od boków, tak? Mówiąc krótko.
Samego, samego przejścia nad drogą od boków i później z tego co wiem, prawdopodobnie z drugiego na trzeciego w nocy będzie zamknięty jeden pas ruchu i kładka będzie zdejmowana z tych filarów, kładzona na jeden pas drogi i później będzie to dalej usuwane.
Panowie, tutaj macie strasznie wielkie, ciężkie piły. Co to za maszyny są?
To jest sprzęt do, do cięcia żelbetu i to tnie zbrojenie razem z betonem. Są specjalne tarcze diamentowe i one, one przecinają wszystko, co się znajduje w betonie.